Udało nam się spotkać z Piotrkiem Sokołem zaraz po jego powrocie z Pucharu Świata. Pierwsze pytanie, Piotrek, jak wrażenia z całej imprezy, no i jak ci poszło?
No, impreza bardzo fajnie zorganizowana, nie licząc oczywiście niestety, ale porażki. Przegrałem z Rosjaninem na punkty. Dość wyrównana walka była, ale troszeczkę brakło niestety. Może troszeczkę Rosjanin był bokserski, boksersko lepszy. Troszeczkę może stres, może zbijanie wagi. Może parę czynników się na to złożyło. No po prostu troszeczkę brakło, następnym razem na pewno będzie lepiej. Ogólnie wysoki poziom, Rosjanie tam zdominowali w większości kategorii. Dobrze przygotowani, mocni. 19 krajów, w wszystkich formułach ponad 800 zawodników było, także wysoki poziom. Naprawdę było na co popatrzeć i mimo przegranej na pewno duże doświadczenie.
Widziałem tą twoją walkę, naprawdę kawał wymiany przede wszystkim właśnie bokserskiej. Rosjanin został wicemistrzem, tak? Później, z tego co...
Tak, Rosjanin dotarł do finału. Tam przegrał z Rosjaninem jeszcze deczko lepszym. Ale mówię, Rosjanie naprawdę mocna, mocna ekipa.
Dobra, to tak. Puchar Polski niedawno, zwycięstwo, teraz występ na Pucharze Świata. Co dalej? Jakaś przerwa, troszeczkę odpoczynku, wakacje, czy jeszcze jakby ciągniesz i kolejne starty w planach?
No jeszcze chyba nie kończymy. Za 3 tygodnie, bodajże 7, 8, 9 czerwiec mamy Mistrzostwa Polski w K1, także jeszcze będzie jeden start, a później może ewentualnie odpoczniemy.
Już coś myślisz o tych wakacjach gdzieś tam na horyzoncie, jakiś wyjazd, czy gdzieś ze znajomymi, czy...
No prawdopodobnie skończy się gdzieś nad morzem ze znajomymi, także wszystko pewnie wyjdzie spontanicznie.
Aha. Czyli co, jeszcze kilka tygodni ciężkich, ciężkich treningów, tak jak do tej pory, czy teraz będziesz raczej szukał jakiejś takiej świeżości?
No trzeba jeszcze przycisnąć, jeszcze ostatni czas trzeba przycisnąć. Ostatnie parę dni odpoczniemy, troszkę nabrać świeżości i walczymy dalej.
Dobra. To w takim razie dzięki, że znalazłeś dla nas chwilę. Ja ze swojej strony zapraszam na treningi do Piotrka, bo oprócz tego, że przygotowujesz się do swoich zawodów, to jesteś też trenerem u nas i ciągle te twoje treningi <clears throat> się odbywają. Kiedy w tygodniu, jakbyś mógł tutaj nam przypomnieć?
Zapraszam wszystkich na treningi K1, poniedziałek, środa, 19 na sali tutaj w Hucie.
No, ja się przyłączam do tych zaprosin i będziemy trzymać za Ciebie kciuki i jakby dopingować Cię w ciągu tych najbliższych tygodni, jakieś relacje kolejne zdawać i trzymamy kciuki za następne występy. Dzięki.
Dzięki.